Siema, siema, Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, teraz troszkę inna sceneria, za moimi plecami palemki, bardzo ładna pogoda, no nie jesteśmy w Polsce dzisiaj wyjątkowo, no ale odcinka i tak nie mogło zabraknąć. Witam was w kolejnym filmie z Brawl Newsów na moim kanale, no i możecie to ocenić łapeczką w górę, że nawet na wakacjach, widzowie, specjalnie filmy nagrywam, żebyście codziennie jakiś odcinek mieli. Nie może być dnia bez odcinka, więc z góry dziękuję za każdą łapeczkę. No i czym się dzisiaj zajmiemy? Bardzo ważny temat związany z kitem. Czy kit zostanie usunięty z Brawl Stars? Jest o tym naprawdę głośno w ostatnim czasie, więc warto oglądać od początku do końca, żeby się dowiedzieć. I mam dla was też pewną niespodziankę. Ona będzie pod koniec tego filmu, więc nie dość, że będą fajne newsy, to jeszcze mocna niespodzianka na koniec. Naprawdę warto oglądać. Z góry przepraszam za gorszą jakość audio, no niestety mikrofony mi się zepsuły i mam nadzieję, że będzie mnie w miarę ok słychać. No i bez większego zamulania lecimy od razu do pierwszego newsika. Darmowe 10 gemów. Myślę, że każdy z was albo większość z was już sobie to odebrała, ale jak coś, to na stronce Supercell Store od paru dni można znowu odebrać 10 darmowych gemików. Wyszedł nowy sezon, więc są też gemy do odebrania. Ja właśnie sobie je odbieram, zgarniam te gemiki, przydadzą się, wiecie, gemy zawsze mile widziane na koncie, więc pamiętajcie o tym, jeśli jeszcze ich sobie nie odebraliście. Każdy z was już teraz może to zrobić. Wchodźcie na stronkę Supercell Store internetową i tam właśnie te gemiki macie. Dobra, przechodzimy szybko, błyskawicznie do drugiego newsa. A dotyczy on skrzyneczek Subway Surfa. Na pewno już część z nich otwieraliście, więc napiszcie w komentarzu, co najlepszego wam się udało trafić, czy macie jakieś skiny. Ja w dalszej części tego filmu wam pokażę, co ja trafiłem, bo już kilka ich otwierałem, ale dobra. Jeśli chodzi o procenty, wyświetlam wam specjalną grafikę, na której macie pokazane wszystkie procenty, co dokładnie można tutaj trafiać. I jak widzicie, da się nawet trafić te skiny hiper do Poco, no na nie jest 0,47% szans. Mamy nawet gemiki do trafienia, ale tylko 3, nie jakoś dużo. 100 gemów się tu chyba nie da trafić. Oprócz tego jest mityczny skinek, jest też epicki skinek do trafienia, no oczywiście bardzo rzadkie i rzadkie, to wiecie. Są spraye, są ikonki gracza i tak dalej, mamy dużo błyskotek, kredytów. Ogólnie te skrzyneczki są naprawdę fajne i na początku był z nimi taki bóg, że kto otwierał je w pierwszy dzień i kupił tą ofertę, no to miał dużo lepsze trafy. Ja powiem wam zaraz, co takiego w nich trafiłem, bo naprawdę jest tam coś mocnego do zgarnięcia. No i jak najbardziej te skrzynki póki co oceniam na plus. Kolejny newsik będzie dotyczył torów, czy tam szyn, tych specjalnych Subway Surfa. One są bardzo ważne, bo dzięki nim możemy odblokowywać nagrody właśnie w tym evencie. I tak się składa, że ja i też inni youtuberzy będą mieli specjalne kody QR na 20, tak, 20 torów dla was do zgarnięcia. Nie jest to jakoś mega dużo, ale zawsze to jest coś i pozwoli wam odblokować kolejną nagrodę. Więc jak chcecie ten kodzik QR ode mnie dostać, to subskrybujcie mój kanał i w najbliższych dniach wrzucę wam odcinek właśnie z kodem QR na darmowe tory, który każdemu będzie działał. Więc wyczekujcie i subskrybujcie. A propos torów, wyświetlam wam tutaj kolejną grafikę od Candy'ego. Stworzyłem właśnie Candy BS, no i generalnie pokazał, ile łącznie tych torów można zebrać za darmo, po prostu grając. 624 to jest cały wynik. Na Supercell Store będzie można odblokować sobie 5, więc też fajna opcja, że będą tam darmowe. 20 właśnie od youtuberów, czyli w tym ode mnie.
Oczywiście 100 tutaj z specjalnych rekompensat, no i z turniejów. Mamy z misji aż 150 do zgarnięcia, to jest naprawdę dużo. Oprócz tego z tego mega eventu w klanach będzie można dostać aż 160, no i po prostu za wygrywanie codziennych meczy aż 189, więc troszkę się tego zebrało. No i naprawdę można fajne nagrody sobie odblokować za to, dlatego grajcie aktywnie, wbijajcie, no i trzymam za was wszystkich kciuki, że bez problemu sobie na przykład skinka do Oliego odblokujecie. Oglądajcie do końca, bo zbliżamy się już do najważniejszego tematu z kitem, ale też do fajnej niespodzianki, która na was czeka. Lecz przed tym nowe hiperdoładowania. Już na dniach wlecą nowe hiperki. One będą chyba znowu w dwóch turach. Najpierw wejdą 4 pierwsze, później 4 drugie, nie? Tylko te kolejne dopiero wejdą w kolejnym miesiącu, tak mi się wydaje. Teraz otrzymamy 4 pierwsze, no i już się nie mogę doczekać, co to za hipery będą. Mam przygotowane ponad 20 tysięcy monet na moim koncie, chyba nawet już 30 tysięcy. I oczywiście wszystkie je wydam na hiperdoładowania, bo wiecie, że ja wszystkie hiperki na moim koncie muszę mieć. Więc tak wam tylko chciałem przypomnieć i powiedzieć o tym, żebyście zbierali i odkładali swoje monety, bo hiperki nowe już zaraz będą w grze. Czas teraz na poważną miejscówkę, już nie na dworze, tylko patrzcie na takim fotelu szefa, bo mamy bardzo poważny temat. Mianowicie ten temat dotyczy Kita. Nie wiem, czy zauważyliście, ale odkąd wyszedł event Subway Surf, to ludzie strasznie zaczęli hejtować Kita. Nawet tutaj widzimy pewien post Asha Brawl Stars, czyli takiego no, bardzo popularnego zagranicznego twórcy, który to wspomniał o tym, że Kit powinien zostać usunięty. Nawet stworzył taką specjalną grafikę, gdzie wyłączył Kita, no i zbierał petycję pod tym komentarzem. Kto jest za tym, żeby tak się stało? Ludzie w komentarzach wszyscy pisali, że potrzebują tego, że coś takiego powinno być, że Kit musi zostać usunięty chociaż na czas tego eventu Subway Surfa, bo całego go psuje. Macie pokazane, że gdzie się nie wejdzie na gierkę, no to tam cała gierka jest zajęta kitami. 10 kitów albo 9 kitów, no po prostu każdy praktycznie zawsze bierze kita, no i mega ciężko jest go powstrzymać. Jak jeszcze macie nabitą hiperkę, jakąś dobrą supermoc, bo wiecie, weźmiecie do tego kita jakąś dobrą supermoc, na przykład buty czy jetpacka i to nie ma szans go porobić. Cały czas ucieka, dodatkowo ma mocnego ulta, gadżet i na ten tryb nowy Subwaya nadaje się idealnie, jest wręcz nie do pokonania. Przez to ludzie właśnie co chwilę tutaj nawiązują do tego, że powinien być wyłączony na czas tego eventu. Napiszcie w komentarzu, czy się z tym zgadzacie, czy nie, bo jestem ciekawy waszego zdania. No, ja powiem tak, rzeczywiście jest on mocny, ale nie jestem za tym, żeby od razu go wyłączać. Wystarczy dać mu na przykład jakieś lekkie osłabienie podczas tego eventu, nie? I już by to wyglądało lepiej. Zobaczymy, jak tą całą sprawę rozwiążą twórcy Brawl Stars, bo dostają coraz więcej skarg na to, że Kit tak średnio nadaje się do naszej gry, <laughs> więc no zobaczymy po prostu. A teraz jeszcze jeden newsik i zaraz przechodzimy do niespodzianki, którą mam dla was przygotowaną. A teraz powiem wam po prostu, co mi udało się trafić w tych skrzynkach Subway, no bo pykam sobie tam od paru dni, odkąd jestem na wakacjach, tam luźne 3 gierki zawsze wygrywam dziennie, żeby dostać te wszystkie tory. I udało mi się już trafić kilka skinów. Między innymi mam jednego hiperskina do Poco w pomarańczowej wersji. Co prawda jest to najgorsza hiperwersja, ale i tak się bardzo cieszę, że jakiś już mi dropnął. Liczę, że kolejne też mi za niedługo wpadną. A oprócz tego mam też dwa skiny już trafione za 29 gemów. Tam bodajże chyba Stu i Ali, też wam to wyświetlam na screenie.
Więc jest to bardzo, bardzo fajne info, że udało mi się coś trafić. Mam nadzieję, że wam też. Napiszcie w komentarzu, co wy dropnęliście w tych nowych skrzynkach. A za to, że dotrwaliście do końca tego odcinka, pokażę wam, jak mniej więcej tutaj wygląda nasz hotelik właśnie na wakacjach w Tunezji. W sumie to już, tak jak mówiłem, jutro wracam, ale na szybkości wam pokażę co i jak. Myślę, że jest naprawdę fajnie. Tu jest budynek, w którym mieszkamy. Tak on się prezentuje, piękne palemki. I tu mamy pierwszy z baseników, bo basenów jest kilka na ośrodku. Tam jakieś jedzonko, lody i tak dalej. Oczywiście wszystko można brać tutaj ile się chce, to jest mega spoko. Tam dalej są zjeżdżalnie, zjeżdżałem z nich, niektóre są naprawdę mocne. Patrzcie, jaka za mną jest piękna zieleń, no te palemki, tutaj wszystkie kwiaty, rośliny są naprawdę kozackie i to jest też taki duży plus Tunezji, ale ogólnie wakacje same w sobie są naprawdę spoko. Teraz zmierzam w stronę drugiego baseniku, już takiego bliżej plaży, ale najważniejsza jest plaża, więc idziemy i tam pokażę wam morze. No i jesteśmy na plaży. Zwróćcie uwagę, widzowie, tutaj cała piaszczysta plaża, więc to jest na duży plus. Woda jest bardzo ciepła i można wejść głęboko, głęboko, a dalej jest płytko, nie? Więc nie ma się do czego doczepić. Idealna, idealna plaża, proszę państwa, codziennie tu przychodzę. Ale najmocniejsze na koniec, specjalnie czekałem do wieczora, żeby wam to pokazać. Po pierwsze tutaj mamy takiego minigolfa, jak widzicie, ale nie o tym, nie o tym. Idę dalej, bo tam jest coś fajnego, oświeconego, gdzie muszę was zaprowadzić i zaraz pójdziemy jeszcze sobie do naszego pokoju i tam wam pokażę, co mamy w środku. Lecz zanim wam to pokażę, patrzcie, tam mamy specjalne boisko do padla, tu jest boisko do tenisa, tam dalej jeszcze jest boisko do piłki nożnej i do innych ogólnie dyscyplin, więc mega fajnie. I na wieczór to wszystko jest kozacko oświetlone. A co za tym idzie? Można grać do rana i to jest kozackie, bo wiecie, ja sporty bardzo lubię, a tak wieczorkiem sobie tutaj popykać mega spoko, bo w dzień to jest za duży gorąc. I wbijamy sobie teraz do naszego apartamenciku, w sensie do tego hotelu, który tutaj mamy i patrzcie, jak wbijacie do środka, no to w lobby są roślinności. Mamy tutaj jakieś krzaczki, tu mamy <laughs> wielką palmę, która sięga aż tam i my mamy pokój na samej górze. Zmierzamy do niego. Jestem już pod naszymi drzwiami, pokój 902, ale z góry to wygląda jeszcze lepiej. Patrzcie, tu jest właśnie ta palemka, co wam pokazywałem, a tak to wygląda tam na dole. Dobra, wbijamy do pokoju, poczekajcie. Problem taki, że jest tu straszny bałagan, bo właśnie się pakujemy, gdyż wy jak oglądacie ten odcinek, to wracamy już samolotem, nie? Ale to jest łazienka. Mamy tutaj prysznic jakiś, o, tak to wygląda. Toaleta oczywiście jak najbardziej też tutaj jest, nic specjalnego. Mamy dwie ogromne szafy, jedna tu, druga tutaj, a tutaj, drodzy widzowie, telewizor, tada! Bardzo wygodne łóżko. Ho. I najlepsze co może być, czyli balkonik z pięknym widokiem. To jest ten też hotelek nasz, a tam mamy jeszcze morze, tylko nie widać, bo już jest ciemno, więc widoczek jest strasznie ładny, wysoko nawet, kurde, <laughs> tak to wygląda. Więc z tego oto pięknego miejsca będę się już z wami żegnał i widzimy się normalnie już na moim stanowisku w Polsce, bo właśnie teraz wracamy do domu. Siema wszystkim, piona!